Na ciekawy artykuł natrafiłem ostatnio w brytyjskim Spektatorze. Tytuł tego artykułu: Dlaczego zwierzęta są ważniejsze niż nienarodzone dzieci. Pisze na ten temat Ross Clark, a z nami jest ksiądz profesor Paweł Bortkiewicz, U A M w Poznaniu i Wyższa Szkoła Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu. Szczęść Boże, księże profesorze.
Szczęść Boże, kłaniam się i pozdrawiam serdecznie.
Mniej więcej e, tytuł <laughs> już mówi o e, całym zagadnieniu, dlaczego zwierzęta są ważniejsze niż nienarodzone dzieci. No okazuje się, że e, Ross Clark pisze o scenie brytyjskiej, ale wydaje się, że analogia do sceny polskiej jest <clears throat> zupełnie uzasadniona. Mianowicie Jeremy Corbyn z Partii Pracy, to jest opozycyjna w tej chwili partia w Wielkiej Brytanii, wystosował taki manifest dla zwierząt domowych. Otóż chce zakazać pasztetów z kaczych wątróbek, zmusić kierowców do zgłaszania, że przejechali i zabili kota, psa czy jakieś inne zwierzę futerkowe, uchwalić prawo przyznające lokatorom prawo do trzymania zwierzaka. No i w zasadzie nie byłoby w tym nic dziwnego, że troszczymy się o futrzaki, zwierzęta pierzaste, łuszczące się, ale w ciągu tych ostatnich dwudziestu lat praw dla zwierząt no było całe mnóstwo, mówi autor. Kontrolujemy użycie zwierząt w cyrkach, w kampaniach reklamowych, na straganach, w szopkach, a tymczasem problem cały czas istnieje, sprawa związana z istotami ludzkimi, prawa nienarodzonych dzieci, których żadna partia w zasadzie nie chce rozważać, nie chce o nich mówić, bo w polityce, i tu cytat, istnieje niepisana zasada, że nie należy dyskutować o tej kwestii, a każdy, kto ma poglądy niezgodne z obecną praktyką w sprawie aborcji, musi zostać odrzucony jako ekstremista lub, lub religijny znachor. No, wypisz, wymaluj, to trochę tak jak na polskim podwórku.
No niestety tak, jest to pewna sprawa bardzo ogólna, o bardzo powiedziałbym tutaj takim ogólnym mechanizmie. Ja najpierw może króciutko skomentuję tę pierwszą część, to znaczy ową promocję praw zwierząt. Warto zauważyć, że już w dziewiętnastym wieku, w czasach Jeremy'ego Benthama pojawiły się twórcy, współtwórcy utylitaryzmu, pojawiły się takie głosy mówiące wprost, że właśnie jeżeli mamy do czynienia no, w jakimś rankingu między zwierzęciem a człowiekiem na poziomie wczesnego rozwoju, to zdecydowanie trzeba przyznać prymat zwierzęciu, bo ono jest bardziej zaradne, bardziej świadome swoich potrzeb i przeważa zdecydowanie jego interes nad interesem, interesami ludzkiego płodu czy niemowlęcia także. Te same poglądy odnajdujemy bardzo współcześnie u schyłku dwudziestego wieku i na początku dwudziestego pierwszego u współczesnych utylitarystów, wśród których prym wiedzie Peter Singer, australijski bioetyk żydowskiego pochodzenia, twórca Animal Liberation, książki, która o wyzwoleniu zwierząt, która stała się manifestem współczesnych ruchów na rzecz właśnie przyznania zwierzętom praw. I to jest pierwsza taka sprawa, na którą warto zwrócić uwagę, że mamy do czynienia z pewnym ciągiem zdarzeń i wydarzeń, który kulminuje w naszych czasach. Wyrazem tej kulminacji, to jest druga rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, jest chociażby taki jeden szczegół. Tych szczegółów można przytaczać więcej, ale na jeden chcę zwrócić uwagę. Otóż w warunkach polskich, kiedy mamy do czynienia z eksperymentami na zwierzętach, istnieje konieczność wypracowania kompromisu między tak zwanym kosztem naukowym a ryzykiem czy kosztem etycznym. I wówczas stosuje się pewną pięciostopniową skalę. O warunkach dopuszczalności według tej skali decydują lokalne komisje etyczne bądź Krajowa Komisja Etyczna. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że warunkiem niezbywalnym każdego eksperymentu na zwierzęciu jest zapewnienie mu dobrostanu polegającego na przede wszystkim dożywianiu i dowadnianiu. I to chcę bardzo mocno podkreślić, że właśnie dożywianie i dowadnianie jest warunkiem po prostu sine qua non podstawowym, który musi być spełniany przy wszystkich procedurach eksperymentu na zwierzęciu. Natomiast warto zauważyć, że w dwa tysiące piątym roku, tuż przed śmiercią świętego Jana Pawła drugiego, w Stanach Zjednoczonych konała w sposób bardzo spektakularny Terry Schiavo, która była poddana eutanazji poprzez zaniechanie dożywiania i dowadniania. Kilka miesięcy później we Włoszech Eluana Englaro prawomocnym wyrokiem sądu włoskiego została także skazana na eutanazję poprzez zaniechanie dożywiania i dowadniania. I tutaj no, nasuwa się siłą rzeczy taka teza, którą właśnie, do której zmierzam i którą ojciec zresztą już wyraził bardzo, bardzo klarownie, że w ramach współczesnego świata, w przestrzeni współczesnego świata obserwujemy bardzo mocno postępujący humanitaryzm człowieka wobec zwierząt i jednocześnie zezwierzęcenie człowieka wobec ludzi. Jesteśmy zainteresowani coraz mocniej prawami zwierząt, natomiast dziczejemy w stosunku do człowieka. I powiedziałbym, że to jest proces wprost proporcjonalny. Ja kiedyś o tym publicznie się wyraziłem i spowodowało to jakieś oskarżenia ze strony pewnej pani kurator z południowej części Polski, tak to może ujmę najoględniej, więc chcę raz jeszcze to powtórzyć, żeby dotarło to do uszu pani kurator i wszystkich innych filoanimalistów czy zoopersonalistów, że tak to jest w naszej kulturze, że im bardziej wzmaga się ruch na rzecz obrony praw zwierząt, tym bardziej niszczeje ochrona elementarnych praw człowieka. I to jest, to jest rzecz, powiedziałbym, no, czytelna. Jeżeli ktoś tego nie widzi, no to niestety jest, jest ślepy albo ma wadliwe, wadliwe zdolności poznawcze.
Ross Clark, księże profesorze, Ross Clark we wspomnianym artykule mówi tak, że Marsjanin patrzący na nas z zewnątrz może dojść do wniosku, że to jakiś komitet zwierząt określa warunki naszej debaty, ludzkiej debaty politycznej i zadaje pytanie, jak to możliwe, że mdlejemy nad młodymi pisklętami, nad cielętami, szczenia, szczeniętami i resztą, a mimo to wydajemy się beztrosko obojętny, obojętni na zniszczenie ludzkich płodów na skalę przemysłową.
Wystarczy przeczytać. No właśnie, to jest, to jest rzeczywiście, to jest dokładna ilustracja, czy dosłowna ilustracja tego problemu, o którym rozmawiamy. Bolejemy nad warunkami hodowli zwierząt, bolejemy nad, no właśnie, zabijaniem, zabijaniem zwierząt na cele przemysłu spożywczego, czy, czy bolejemy nad y, sytuacją właśnie y, zwierząt potrącanych na jezdni czy na, na szosach. Natomiast nie bolejemy nad Holokaustem, który dokonuje się w stosunku do nienarodzonych. I to jest sytuacja no drastycznie, dramatycznie pokazująca stopień zdziczenia w naszej cywilizacji. Ja oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że istnieją niehumanitarne warunki hodowli zwierząt, ale powiedzmy sobie bardzo jasno i zwięźle, to jest sytuacja, której nie rozwiąże się poprzez właśnie taką asymetrię, że będziemy budować fikcyjne prawa zwierząt, niszcząc prawa człowieka. Trzeba po prostu w sytuacji niehumanitarnych warunków traktowania zwierząt no wziąć się za ludzi, którzy są nieodpowiedzialni, zachowują się w sposób nieludzki wobec tych zwierząt i stosowne wymogi karne tej wobec nich stosować. Ale ruch kulturowy czy cywilizacyjny, który próbuje uczynić ze zwierzęcia partnera, a nawet powiedziałbym suwerena w świecie, który, do którego człowiek ma dostosowywać swoje działania, no to jest absurd. To jest absurd ideologiczny, to jest absurd światopoglądowy, to jest po prostu nonsens.
Czytam, tak?
Natomiast, natomiast no właśnie myślę, że wró- chcę wrócić krótko po prostu do, do tej asymetrii, która pokazuje nam, no także niestety w warunkach polskich, to trzeba powiedzieć no z wielkim bólem i z wielkim rozczarowaniem, że no wciąż czekamy na rozwiązanie no przynajmniej tej elementarnej, ale zarazem ogromnie istotnej sprawy, jaką jest powstrzymanie aborcji ze względów eugenicznych. Wiemy, że projekty są zgłoszone, wiemy, że te projekty cieszą się bardzo dużym poparciem społecznym. Wiemy, że one przecież trafiają w przekonania moralne większości parlamentarzystów polskich, tych, którzy stanowią większość parlamentarną. No więc rodzi się pytanie, skąd ten opór? Dlaczego właśnie znajdują się inne ustawy, które wydają się być i zyskują pewien priorytet. Natomiast ta ustawa, która no faktycznie dotyczy elementarnej, podstawowej wartości, jaką jest ludzkie życie, ona jest gdzieś tutaj wciąż jeszcze spychana i marginalizowana.
Bo posłowie Prawa i Sprawiedliwości, a więc partii, która no, powinna być chyba za życiem, tak przynajmniej rozumiem program, manifest Prawa i Sprawiedliwości, no, nagrywają spoty z lewackimi ugrupowaniami czy organizacjami, które właśnie występują w ruchach na rzecz praw zwierząt, no ale także z całą zapewne i inną ideologią lewicową. Organizują konferencje w Parlamencie Europejskim. No chcą, tak to wygląda, i nie dialogują z branżą w, w, hodowców zwierząt futerkowych w Polsce, jak słyszeliśmy ostatnio w tym tygodniu w aktualnościach dnia także od przedstawicieli tejże branży. Więc no, o, o, o co tu chodzi w takim razie, że tak trudno jest rozmawiać, uchwalić, przyjąć do wiadomości, że życie ludzkie jest od poczęcia i, i, i to jest normalne, że, że, że chronimy życie ludzkie. Normalne jest, że troszczymy się o zwierzęta, ale jest jakiś porządek w świecie.
Jest jakiś porządek, jest jakaś hierarchia, hierarchia wartości. Ja chciałbym powiedzieć to bardzo krótko, bo nie chcę ani moralizować, ani nie chcę tutaj stosować jakichś, no powiedzmy, patetycznych zwrotów czy chwytów, ale chcę powiedzieć, że bardzo wyraźnie Pan Bóg mówi w Biblii, że upomnę się o każde ludzkie życie. I myślę, że trzeba naprawdę te słowa potraktować z niezwykłą powagą, bo Bóg jest dawcą życia i dla ludzi wierzących, także dla polityków wierzących, dla parlamentarzystów wierzących, te słowa nie mogą pozostać obojętne. Bóg upomni się o każde ludzkie życie. On za każde ludzkie życie oddał swoje i to jest no, miarą tej powagi, jaka określa nasz stosunek nas, ludzi wierzących, do każdego ludzkiego życia. Tutaj nie ma y, jakichś y, reinterpretacji czy relektury tych Bożych słów. Tutaj obowiązuje nas ścisłe, ścisła interpretacja tego, co Bóg po prostu do, do nas mówi.
A czy to może być kategoria na przykład, księże profesorze, ochrona życia ludzkiego, kategoria, powiedziałbym, kalkulacji politycznych? No bo polityki na pewno, bo to jest, jak ciągle definiujemy, roztropna troska o dobro wspólne. Ale teraz, czy to może podlegać kalkulacjom? Otóż we wspomnianym artykule, który jest bazą dla naszej rozmowy, czytam o badaniach opinii publicznej, sondaż YouGov z dwa tysiące trzynastego roku, bo na ten powołuje się autor artykułu. Mówi tak, że to Po pierwsze, czy to możliwe, że brytyjska opinia publiczna nie chce uwierzyć, że istoty ludzkie rzeczywiście żyją, dopóki się nie narodzą? siedemnaście procent nie zgadza się z tym przekonaniem. Kolejne trzydzieści procent najwyraźniej wierzy, że życie ludzkie zaczyna się w pewnym momencie w czasie ciąży, później następuje przyspieszenie, ale czterdzieści cztery procent brytyjskiego społeczeństwa wierzy, że życie zaczyna się od poczęcia, ale tylko dwadzieścia osiem procent chce obniżyć taki no, limit aborcji, liczbę aborcji, a zaledwie siedem procent chce aborcji całkowicie zakazać. I wyciąga taką konstatację. Wygląda więc na to, że istnieje znaczna liczba brytyjskiej opinii publicznej, która akceptuje fakt, że na przykład dwudziestoczterotygodniowy płód żyje, ale mimo to nie ma nic przeciwko, żeby jego życie się skończyło.
Tak, tutaj obserwujemy, myślę, że nie tylko wśród Brytyjczyków, ale, ale wśród wielu innych społeczności, tak najoględniej mówiąc, obserwujemy jakąś schizofrenię myślenia, no bo niestety właśnie tutaj to, to, to są poglądy, które stanowią, powiedziałbym, <laughs> radykalne zaprzeczenie sokratejskiego optymizmu, który wierzył, Sokratesa, który wierzył, że wystarczy, że człowiek pozna, posiądzie wiedzę o dobru, o rzeczywistości, a będzie według tej wiedzy działał. Wiemy, że no dzisiaj mamy niekwestionowane dowody mówiące o y, tym, że wraz z zawiązaniem, zapłodnieniem komórki jajowej przez plemnik zawiązuje się nowa istota ludzka, nowy genetyczny byt, który stanowi, yy, stanowi po prostu rzeczywistość podmiotową, rzeczywistość odrębną i tak dalej, i tak dalej. A jednocześnie wbrew tej wiedzy, no właśnie, czterdzieści cztery procent, jak ojciec wspominał, może uznawać ten fakt za, yy, za początek ludzkiego życia, ale za, tak, yy, chciało też warunkować.
Ha- halo, halo? Mamy jakieś trudności w połączeniu.
Halo, halo.
O, teraz lepiej.
To jest wyraz braku konsekwencji, to jest wyraz braku konsekwencji między tym, co wiemy, a tym, jakie poglądy wyciągamy w tej, w tym zakresie, jakie poglądy moralne, jak chcemy działać. To jest po prostu wyraz braku konsekwencji. Natomiast jeżeli chcemy się kierować tym niekonsekwentnym społeczeństwem, czy tą niekonsekwentną opinią społeczną, to faktycznie zamieniamy istotę polityki z roztropnej troski na dobro, o dobro wspólne na technikę sprawowania władzy, która kieruje się pewnym koniunkturalizmem społecznym i pewną pragmatyką. No, ale to już jest inny model polityki, to jest model Taki, w którym się liczy i można się przeliczyć ostatecznie w tych kalkulacjach. Tak bym to najogólniej mówił. A więc jeżeli trzymamy się tego modelu klasycznego, który nam tutaj w nauce społecznej Kościoła przyświeca, a więc tego modelu roztropnej troski o dobro wspólne, no to musimy bardzo jednoznacznie pamiętać o tym, że nie decydująca jest tej opinia publiczna, ale decydujące jest dobro, decydująca jest rzeczywistość, decydujący jest człowiek i o to dobro i o człowieka trzeba po prostu zabiegać. Niezależnie od tego, czy narażamy się na popularność, czy na spadek, na spadek procentowej popularności.
Niech zatem to pytanie takie, no, moim zdaniem mocne, Rossa Clarka wybrzmi. Jak to możliwe, że mdlejemy nad młodymi pisklętami, cielętami, szczeniętami i resztą, a mimo to wydajemy się beztrosko obojętni na zniszczenie ludzkich płodów na skalę przemysłową? Jak to możliwe? Ksiądz profesor Paweł Bortkiewicz, nasz gość. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.